We build a shoe line around just him. I need the greatest basketball shoe that's ever been made. Who's the player? Michael Jordan.
Air to bardzo ciekawy projekt. Po pierwsze, za kamerą stoi Ben Affleck. Po drugie, przed kamerą jest zarówno Ben Affleck, jak i Matt Damon, więc mamy połączenie tej dwójki, która od buntownika bez powodu, z wyboru i każdych innych różnych buntowników, no na zawsze już się wpisała w naszą, w naszą popkulturową historię. Ale co najważniejsze, to jest opowieść o tym, jak Nike zgarnęło Michaela Jordana i jak z firmy, która była trzecia, jeżeli nie czwarta, no trzecia była, jeżeli chodzi o rynek butów na świecie, jeżeli chodzi o koszykówkę, to nagle stała się jednym z największych potentatów. Ale tak naprawdę to nie tylko o to chodzi, ale także o to, jak nagle przez wydarzenia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku inaczej zaczęliśmy postrzegać koszykówkę, inaczej zaczęliśmy postrzegać buty koszykarskie, ale nie tylko to. Także wszystko, co związane z kulturą sportowca, jak kultura sportowca przemieniła się w popkulturę. Ja wiem, brzmi tak, ojeju, co tak dużo tematów. Ja wiem, ja wiem. Więc uspokójmy to. To tak naprawdę jest tylko o tym, jak zdobyli Jordana. Na tym się skupmy. Młodziutkiego Jordana, który właśnie wychodzi i będzie startował do draftu i trafił do N B A z numerem trzecim do Chicago Bulls. Zatem temat ciekawy, ale może być bardzo nudny dla osoby, która nie jara się A. Koszykówką, B. Butami, C. Jordanem, D. Ewentualnie Mattem Damonem i e, Br-, e, Bruce'em Wayne'em, chciałem powiedzieć, Benem Affleckiem. I wydaje mi się, że będę idealną osobą, żeby was uspokoić, ponieważ po pierwsze, ja mam w swojej kolekcji grubo ponad sto koszulek koszykarskich. Możliwe, że dobijam do dwustu, boję się policzyć, szczerze, bardzo uczciwie, boję się policzyć. Więc jeżeli chodzi o to taki mindset osoby, która jest mega geekiem koszykarskim, to zdecydowanie jestem ja. Gdy były podawane nazwiska, znałem te wszystkie nazwiska, więc co więcej, no, śledziłem karierę Jordana, ale nie jako fan. Więc ja w latach dziewięćdziesiątych jestem jednym z tych nielicznych, których gdy był pojedynek Jordan-Malone, ja byłem po stronie Malona, ja miałem koszulkę. To jest moja pierwsza koszykarska koszulka, to jest koszulka Malona, która wciąż jest w szafie, ale nie wejdę w nią. Najprościej w świecie nie wejdę w nią. Ale jest, nie wyrzucę jej, mimo tego, że zniszczona przeraźliwie. W każdym razie, jako taka, mm, teoretycznie jestem idealnym odbiorcą, mimo tego, że nie jestem w ogóle sneakerheadem, nie rozumiem kolekcjonowania butów. Tak, ja wiem, że to brzmi dziwnie. Zatem ja, jako fan koszykówki, e, znawca koszykówki, mogę tak powiedzieć, znawca kolekcjonowania około koszykarskich rzeczy, mogę was uspokoić. To nie jest film dla tak zwanych sneakerheadów. To nie jest film, którym będziecie wi-, osoba, która nie jara się butami, odpłynie, zaśnie, zmęczy się, Kompletnie. Ten temat nie jest tam ruszany. Po drugie, to nie jest film tylko dla N B A headów, tylko dla ludzi mega zajaranych N B A. Właściwie nie mamy tutaj ani jednego meczu jako takiego. To nie jest film o Jordanie, więc dla tych, którzy ewentualnie mm, chcą albo zastanawiają się, kurczę, no nie jara mnie koszykówka, bardzo lubię Matta Damona, no to mam odpowiadam, to nie jest film o koszykówce, to jest film właśnie o Matcie Damonie. Właściwie, jeżeli mógłbym najlepiej moim zdaniem zidentyfikować, co to jest, to to jest pewien, powiedziałbym, komedia obyczajowa albo dramat obyczajowy o tym, jak zwykły facet z lekką nadwagą zdobywa dziewczynę, ponieważ centralnie ten gatunek takiego dramatu obyczajowego, który jest na granicy komedii i właśnie e, osoba, która nie ma szans, zdobywa dziewczynę, albo facet zdobywa dziewczynę, albo dziewczyna zdobywa faceta, bardzo do siebie nie byli, byli niedopasowani, ale jakoś okazuje się, że idealną parę łączą, no to centralnie ten film ma każdy z tych aspektów tego typu e, filmu odhaczony. I uważam, że robi to w stu procentach celowo. W stu procentach celowo przechodzi te elementy, ponieważ to daje nam możliwość opowiedzenia historii, która dla każdego z was może się wydać nudna. O Jezus Maria, podpisali z nim umowę i ta umowa zmieniła świat. I jeżeli nie jesteś fanem N B A, ani nie jesteś fanem butów, mówisz who gives a fuck? A gdy nadajemy temu taki sznyt, taki charakter, aha, śledzimy Matta Damona, który jest taki trochę, wydaje się być szemrany. Jara się koszykarzami, jara się też hazardzikiem i tak naprawdę patrzymy na niego. Patrzymy na niego i jak on próbuje przekonać innych, jak on próbuje przekonać rodzinę Michaela Jordana, jak niekoniecznie ma największe na to szanse i jak malutka firma, malutka, jak firma Nike, która wcale malutka nie jest wtedy, bo zarabia prawie miliard dolarów e, rocznie, obrotu ma rocznie, przepraszam, to w jakiś sposób okazuje się, że mimo tego, że są niedopasowani, to jednak okazują się idealną parą. Więc ten element personalnego przywiązania jest bardzo ważny, bo inaczej byśmy mieli taki nudny trochę, nie wiem, procedural, prawda? I tutaj po pierwsze uważam, że to jest fajny krok, po drugie uważam, że dzięki temu ten film będzie bardziej dostępny dla kogoś, kto nie jara się koszykówką, nie jara się butami. Po trzecie, daje mi możliwość pojarania się Mattem Damonem, ponieważ Matt Damon jest zajebistym aktorem i zajebiście gra w tym filmie. To jest niesamowite, jak ten facet jest dla mnie. Szukałem sobie porównania, kim on jest, bo on jest takim everymanem, on mnóstwo ma roli everymana. We bought a zoo, kupiliśmy zoo, prawda? A z drugiej strony ma rolę, <laughs> ma rolę Jasona Bourne'a i jest, i potrafi być jednocześnie zabójcą, a jednocześnie potrafi być najbardziej normalnym człowiekiem w Ameryce. Ja miałem takie skojarzenie, że jest takim Tomem Hanksem kilkadziesiąt lat później, tyle, że Tom Hanks nigdy nie miał takiego napierdzielania, on nigdy nie kopał tyłków, on chyba najwięcej tyłków skopał, gdy grał w Toy Story, więc jest coś fascynującego w oglądaniu Matta Damona, szczególnie Matta Damona, który troszeczkę przybiera na wadze i jest taki po prostu Tak, tak, taki niepozorny, to jest chyba to słowo. I on świetnie wciela się w tego, tego naszego kolesia, który sprzedaje pomysł, musimy podpisać umowę z Jordanem. I ogólnie rzecz biorąc, cała firma Nike jest bardzo fajnie przedstawiona. Mamy Jasona Batemana, który także po raz kolejny, jak dostaje rolę, gdzie, gdzie może być trochę gryzi piórkiem, jest znakomity. Ben Affleck w drugoplanowej roli świetny, jako zarządzający, jako C E O Nike. Zadziwiająco nieirytujące dwie osoby, które ja bardzo często niestety z nie najlepszych filmów albo nie najlepszej komedii kojarzę. Młody z braci Wayansów, który ma malutką rolkę i nie jest irytujący, oraz Chris Tucker, który no, no nie jest to Chris Tucker z <laughs> godziny szczytu, nie robi głupiego głosu i gra. Ja jestem w szoku ogólnie rzecz biorąc, bo to oznacza, że reżyser potrafił ich wziąć jakoś w ryzy i powiedzieć, dobra, nie bądź sobą, nie, niestety nie grasz teraz po raz kolejny siebie. I tutaj brawa dla Bena Afflecka. Cały film śmierdzi, jest przesiąknięty, on jest zanurzony w latach osiemdziesiątych, bo musi być, ale oddanie tej atmosfery jest naprawdę fajne. Po pierwsze, score bardzo oddaje lata osiemdziesiąte. Mamy syntezatory i tak dalej. Czujesz się, jakby faktycznie film powstawał w latach osiemdziesiątych. Po drugie, soundtrack oczywiście do tego dopasowany. Stroje, nawet, e, nawet color grading. Czuję, że te osoby są tam i to jest fajna rzecz, to jest mała rzecz, bo, bo, bo to nie jest coś, co determinuje, czy ten film kochasz, czy go nienawidzisz, ale dla osoby, która ogląda mnóstwo filmów, które udają, że jesteśmy w przeszłości, no to czasami jest to takie, prawda, to, to będziemy pozować na lata osiemdziesiąte, więc na przykład zrobimy je spektakularnie fioletowe albo spektakularnie neonowe i to będzie prawdziwe lata osiemdziesiąte. Nie, tu bardziej próbujemy te lata osiemdziesiąte naprawdę złapać. I to nie jest jedyny plus tego filmu, bo mówiłem o świetnie dopasowanych aktorach, ale tu trzeba, jeszcze nie wspomniałem Nike'a, ale nie byłoby tego filmu bez znakomitej Violi Davis jako mamy Jordana. I ja tutaj chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Na razie same komplementy słyszycie. I słyszycie te komplementy. Ja muszę wam zaznaczyć to jeszcze raz. Od osoby, która nie lubi Michaela Jordana. Która nie kibicowała Michaelowi Jordanowi nigdy. <laughs> I podkreślę to bardzo mocno. Która o, oczywiście jarała się Space Jamem, ale dzisiaj uważa go za kompletnie beznadziejny film i uważa, że jeżeli coś Michael Jordan źle robił, źle gra. To nawet w reklamach. Polecam oglądać jego reklamy Majtek Heinza, e, które robi z e, nazistowskim wąsikiem. Wszyscy się tego śmiali. Hitler mustache, który on nosił. E, I nikt mu tego nie powiedział, że to nie jest dobry pomysł. Więc mówię to jako osoba, która obawiała się laurki dla Jordana, laurki dla Nike'a i z tej perspektywy ta laurka momentami się pojawia, ale nie czujesz, że jest to nieustanne wchodzenie w tyłek Jordanowi oraz C E O Nike'a. Nie czujesz tego, moim zdaniem przede wszystkim dlatego, bo w scenariuszu udało się zawrzeć na tyle dużo hmm, naturalnych rozmów naszych bohaterów, że ja nie myślę sobie, a ten miał genialny pomysł i tak dalej. Jest tam dużo więcej postawione na przypadkowość, na e, połączenie iluś tam różnych rzeczy, na dodanie takiego trochę, okej, ten tego nie lubi, ten tego będzie obrażał, ten temu będzie straszył, ten jest nie najlepszy w tym, ten oszukuje tu, ten kłamie tu. Dodajemy te takie smaczki, które sprawiają, że postacie, które z reguły w tego filmu, tego typu filmach mogą być, ja jestem obrońcą Nike'a, dzięki mnie Nike na zawsze będzie najlepszy na świecie. To nie czujemy tego, czujemy, okej, no to, taki pracownik, kurczę, mógłbym z takim ziomkiem pracować w korpo, jak obserwuję sobie tych ludzi, myślę sobie, kurczę, no, no mogłem z kimś takim pracować w jednej, czy w drugiej, czy w trzeciej firmie. Wydają się realistyczni, wydają się prawdziwi. Oczywiście, to nie znaczy, że to jest sto procent fakty i tak dalej, i tak dalej. Jasna sprawa. Ale co ważne, jest tutaj na tyle dużo takich ciekawostek, na tyle dużo takich fajnych pierdołek dotyczących całego rynku butów i tego, że to nie jest tak, że Jordan świadomie zmienił, wiecie, Jordan usiadł e, z księgowym, o, zmienię strukturę postrzegania sportowców, bla, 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 bla. Nie, nie, nie. To po pierwsze, bardziej jego mama była tutaj prowodyrem. Po drugie, ona sama nie do końca pewnie nie mogła przewidzieć, co z tego wyjdzie. Po trzecie, właściwie konsekwencja kilku rzeczy, które były tak bardziej, okej, no tutaj uda nam się coś uszczknąć dla siebie. Konsekwencje były takie, że zmieniły podejście, znaczy nie tyle zmieniły, co dały możliwość innym sportowcom otrzymywać pieniądze za to, że ogromne firmy zarabiają na ich wizerunku, który nieustannie pojawia się przy reklamach butów, przy reklamach ciuchów, przy reklamach, nie wiem, rakiet tenisowych i tak dalej, i tak dalej. I to jest w ogóle jedna z najfajniejszych rzeczy w tym filmie, ponieważ mimo tego, że to nie jest najważniejszy element a, całego filmu, to to jest ten element, gdy mamy, jak mówiłem o tym, o związku, prawda, o tym związku z Jordanem naszego Matta Damona, który rzeczywiście musi być ten w, w trzecim akcie, oni muszą się rozstać, to rozstanie musi być jedno i drugie tęskni za sobą i tak dalej. Te elementy mamy, potem jak ja będę próbował cię zdobyć i tak dalej, i tak dalej. I dostajemy to i w tym momencie pojawia się tam właśnie te kilka takich niuansików odnośnie struktury korporacyjnej Ameryki i nie tylko Ameryki i traktowania sportowców przez branżę marketingową i branżę sprzedażową. Bardzo ciekawe to jest, to nie jest niestety główna idea filmu, bo to się bardziej nadaje na książkę, to jest inny temat, ale dzięki temu, że ta historia o e, takim Matcie Damonie, który w nie najlepiej wyprasowanym garniturze i w źle dobranej bluzie albo sweterku próbuje powiedzieć: ej Jordan, gr- kupuj nasze buty, my zrobimy ci fajnego buta. Ta historia, która jest bardzo personalna, która opowiada o sukcesie kilku typów, którzy postawili na jedną kartę, jednocześnie ma to podłoże takie świadomości społecznej. I to jest fajne, to jest fajne, bo to sprawia, że, że właśnie, jakkolwiek to brzmi, porównanie tutaj będzie do Moneyballa, który zdobył przecież nominację do Oscarów i chyba nawet Oscara. To ja czuję jakoś że ten film w niektórych aspektach jest lepszy od Moneyballa. Właśnie w tym aspekcie odkrywania tej, tej powierzchni, jak gdyby, na której dzieje się ta cała walka albo to zdobywanie Jordana. Ja wiem, to brzmi troszeczkę tak przeintelektualizowane, ale nie martwcie się, film nie jest przeintelektualizowany. Jest zabawny, lekki, świetnie napisany, dobrze wyreżyserowany. Jest po prostu fajną rozrywką. Fajną rozrywką, która dla koszykarzy będzie, to jest tak, ten film powiedzmy, jeżeli miałbym cyferkami dać, no pewnie powiedziałbym sześć siedem na dziesięć. Ale dla koszykarzy albo fanów koszykówki automatycznie plus jedna lub plus dwie, plus dwa do oceny. Dla sneakerheadów automatycznie plus jeden do oceny. Dla fanów Jordana albo dla fanów butów Nike'a automatycznie plus jeden albo plus dwa do oceny. Więc tutaj dla mnie to, co jest najistotniejsze, że jeżeli nie jesteś fanem jednej z tych, tych, tych elementów, to wciąż będzie się świetnie bawił. I tutaj chyba pies pogrzebany w tego typu filmach, żeby nie alienować publiczności, która nie jest zaznajomiona z tym. Ten film wyraźnie jest dla amerykańskiej publiczności, co widać od, pi- od pierwszego montażu, który mówi nam, ej, pamiętacie lata osiemdziesiąte, to my wam wszystko jeszcze raz pokażemy. I tak on napierdziela w ciebie tymi latami osiemdziesiątymi jak może. I dlatego wydaje mi się, że w Stanach on będzie dużo lepiej przyjęty niż e, w innych częściach świata. Chociaż ja jarałem się przeraźliwie obserwując, a, to kojarzę, to kojarzę, tym się interesowałem, tą zabawkę zjadłem, <laughs> albo tą, to, tego cukierka specjalnie, jak on gdzieś tam była jego reedycja, kupiłem sobie, bo chciałem zasmakować Ameryki. I to jest cudowne. Zatem, bardzo szybko podsumowując, Air, bardzo fajny filmik. Historia, która wydaje się nudna, opowiedziana w sposób interesujący, opowiedziana w sposób ciekawy i przede wszystkim lekki. Sprawiająca, że faktycznie prawie się unosimy w powietrzu, ponieważ bądź co bądź ten film nazywa się Air. Taki żarcik słowny na koniec. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam oczywiście do subskrybowania. Dajcie mi znać, czy też ilu z was, bo, bo ja w ogóle przewidziałem, że ten film będzie przyciągał ludzi w granicy tak trzydzieści czterdzieści pięć i ogromna większość widzów to będą osoby, które oglądały finały z Jordanem w, na T V P dwa jeszcze, w nocki, gdzie były zarywane i się oglądało to na żywo. Nie przypomnę sobie w tym momencie, kto tam był komentatorem, ale oczywiście oglądaliśmy po polsku i wszyscy, którzy mieli te pierwsze kupione nielegalnie koszulki gdzieś z jakichś targowisk i tak dalej. Bo moja jest oczywiście z targowiska kupiona, nielegalne targowisko i tak dalej. Zatem dajcie mi znać, czy, czy to faktycznie dobrze rozpoznają tę grupę demograficzną. Jeżeli chcecie, oczywiście zostawcie jakąś łapeczkę. Możecie zajrzeć na Instagram, gdzie traficie na recenzję na żywo, gdzie jak tylko wychodzę z kina, często dzielę się fragmentami i opowiadam, jak było, albo dzielę się, ile nas było w kinie, więc macie wgląd w dokładnie to, co robię. Oczywiście, jeżeli chcecie w inny sposób wspierać Brody, to możecie także zajrzeć na stronę patronite kropka pl ukośnik brody z kosmosu i tam przeróżne sposoby wspierania są. Ja i tak dziękuję wam za obejrzenie tego materiału i dotrwanie aż do samego końca i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.